Trwanie, bo trwają przy mnie. Kiedy z podziwem patrzymy na sukcesy innych, jesteśmy skorzy tłumaczyć te osiągnięcia w dość osobliwy sposób. Zwykle, chociaż może nie zawsze, widzimy w tych wyczynach wydarzenia nadzwyczajne. Dopatrujemy się w nich jakiegoś szczególnego zbiegu okoliczności lub przebłysku nieprzeciętnego talentu, bądź też wyjątkowo sprzyjającej sytuacji. Te nadzwyczajne okoliczności są tylko elementem współtowarzyszącym, wcale jednak nie zasadniczym ani dominującym. Życie daje na to wiele konkretnych dowodów. Z całą pewnością bohaterska decyzja Maksymiliana Kolbego pójścia do bunkra śmierci zamiast ojca czworga dzieci nie była izolowanym uniesieniem w jego życiu, ani też zaskoczeniem w dziejach zakonu świętego Franciszka. Również nie przypadkiem w ziemskiej drodze Jana XXIII zrodziła się odnowa soborowa Kościoła. Ten pięcioletni pontyfikat u schyłku sędziwego przez długie lata w hierarchii kościelnej marginesowanego życia z całą pewnością nie był tylko zbiegiem okoliczności. Był prostą oczywistością trwania nauki Chrystusa i trwania w niej. Sprawy prawdziwie wielkie w życiu człowieka zwykle wyłaniają się dopiero po latach wytrwale przebywanej drogi. Jeżeli niekiedy zaskakują nas wydarzenia, to one zawsze, wbrew pozorom, są dojrzeniem owocu, którego ziarno troskliwie przekazywano z pokolenia na pokolenie. Takie wydarzenia są nieraz tylko zdyskontowaniem dorobku innych. Stąd też odsłania się odwieczna wielkość trwania spraw ludzkich, w których mieszczą się rozwój i prawdziwy postęp i dojrzewanie świętości. Tylko bowiem pozornie wspaniałe odkrycia lub dzieła dokonują się przypadkowo. Tak, zdarzają się niekiedy przypadkowo, lecz zdarzają się tylko znakomitym osobistościom w klimacie stworzonym przez wielu ich doskonałych nauczycieli.